No, hej.
Oj, sorry.
Witam wszystkich. Jesteśmy w tym momencie przed bramą miasta.
Czy do czwartego miasta?
Ostatniego. No. No i klasyka.
No.
Najpierw idziemy na Watchtower. Tylko jest problem z czwartą częścią filmu, ponieważ będę musiał ją chyba trochę jeszcze raz od nowa ściągnąć z YouTube'a i od nowa ją na YouTube'a wrzucić, ponieważ no, znowu ostatnio tak był diament, ponieważ w tej czwartej części mi się usunął dźwięk.
Był diament?
Hmm, what? Super. Strażnika mogę zawsze okraść.
No właśnie. A później cię dorwie i jap.
N P C-ów tutaj nie ma. Dobra. Tu może coś jest. Trzeba to przeszukać wszystko. Pieprzone.
Po co oni mają tutaj wodę?
Jeziorko, nie wiem. To miasto to jest już taka totalnie typowa metropolia. No to chodźmy, nie wiem, na przykład do fabryki, bo na pewno tutaj takową mają. Albo, o, tu jest jeszcze jakiś ładny domek. Szara. Dwa piece przydadzą się. O, i tego nie będę zbierał, bo nie jest mi to totalnie potrzebne, ale jest. I kufajkę jakąś znalazłem i złote spodenki.
Na zdrowie. A stań na, ta, na, na tamtych płytkach.
Stanąłem. To się quest aktywuje, jak znam życie.
Nie, tutaj nic się nie otworzyło.
Ale aktywuje się quest, bo musimy iść do galerii sztuki i znaleźć zegarek.
Ej, wiesz co?
Co?
Wyglądasz śmiesznie.
Wiem. Szczególnie ten mój hełm.
Ten hełm naprawdę jest niezły.
Rozbrajający.
Właśnie. O, jaki ładny kościół.
O, tak jak mówiłem, mamy jakąś fabrykę, tylko jest zamknięta.
A, to później pewnie będzie otwarta.
O, pub.
To jest fabryka?
Tu jest pub.
A, pub.
Pójdźmy.
Fajny.
Tu jest jakiś quest.
Już. Szkoda, że taki ciasny.
Cześć. Mam dla ciebie. No i mamy iść do jego kuzyna Grega. All slow down. Slow down, brzydki slow down.
O, jest tam jakaś płytka.
No to na quest aktywuję chyba. Nie wiem, chodźmy do kościoła.
Gdzie ty jesteś?
W kościele.
Już?
Tak, bo do kościoła w ogóle zmierzaliśmy.
A.
O, tu jest drabinka.
Wow, co to jest?
Nie wiem, ale fajnie miga.
Fajnie miga. Fajnie miga, to, to prawda.
Książek dużo.
No ta.
Będzie na podpałkę.
O, skrzynka!
Z książkami.
A, to książki. To książki.
Zoż, wszystko to są książki. A teraz...
Szkoda.
Yy, też książki.
O, tu jest jakaś skrzynka. A.
A teraz jak, a teraz jak zwykle cheatujemy.
Zeszły...
Ponieważ wiecie, że ja bardzo lubię cheatować.
Ja też.
Tutaj są książki i dwa diamenty.
Jak ty do... nie umiałeś tam dojść?
No ja tam nie doskoczę, nie mam cheata.
Ale ja mam.
No właśnie, pokaż jak się ładnie spinasz po książkach. Bo, po książ- bo ty po książkach możesz się wspinać.
Eee... Nie, nie mogę się wspinać.
A to masz syfnego moda, haha. Bo, bo mody ten oryginalny to...
<laughs>
O, jeszcze skrzynka jakaś. To w tym modzie możesz się właśnie wspinać po książkach, liściach i tak dalej. Ale czekaj, rozkminimy, jak my tu moglibyśmy się tam dostać bez cheatów. Chyba w, chyba w żaden ludzki sposób.
Patrzcie. Właśnie.
To spróbuj, próbuj. Mówisz, że się da. Mi się wydaje, że tam można było się dostać tylko za pomocą słupka ziemi.
Dobra, trudno.
Wiesz, że przez ciebie nie mogę zejść.
No.
Ciekawe, czy ta migawka nam coś otworzyła.
Nie wiem, ona tylko tak ładnie wyglądała.
Tutaj jeszcze idziemy tutaj do zakonu. O, tu nic nie ma.
Ładny ten kościół.
No jeszcze, to wiem, to posprawdzę jeszcze po tych stronach filarów tutaj, czy nie ma gdzieś wejście na chorus.
A co?
Na chór. Czy ty jesteś w szkole muzycznej, powinieneś wiedzieć, co to jest chorus.
Nie, nie wiem, czy to jest Horus. Ale wiem, że tu jest gdzieś przejście i weszłem właśnie. Haha, you'd expect, coś tam, coś tam.
Nie wiesz, co to znaczy pewnie.
Nie wiem.
Jesteś tępy. Haha, myślę, że tu, myślę, że coś tutaj będzie, prawda?
Tak.
Tak też myślałem.
Ale coś tam nie ma.
Myślę, że niczego tutaj nie ma.
Ławeczki ponumerowane.
E. Fajnie. O, lawa.
Mm, no.
Fajna mównica.
To się nazywa trochę inaczej niż mównica, ale to szczerze. Dobra, chodźmy do...
Tam
Chodźmy do miasta, może nam się coś otworzyło. Tego zega- od tego zegarka śmiesznego.
być może.
Ale wątpię. To nie wiem, chodźmy do galerii sztuki. Albo nie.
A ty to wszystko...
Co?
O, skrzynka.
Nie zbieraj tej skrzynki. Na razie. Chodźmy tam.
A coś tu jest?
Nie wiem, chodźmy.
A, jest diamentowa łopata już tak na ostatnim użyciu.
Chodź. Łopata prawie zniszczona. No i chodź. Jaki fajny port.
A, bo mi ciężko chodzić.
To się teleportnij do mnie, bo myszkę masz zepsutą, bo jesteś cieciem.
Tak.
<laughs> Potwierdziłeś, że jesteś cieciem.
Jestem cieciem. Tak, jestem cieciem. To cię uszczęśliwa?
Lighthouse. Tak, ciecie to uszczęśliwia.
Mam jeszcze powiedzieć lamerem jestem?
Lamerem jestem, a... No jest tutaj drabinka, nie zauważyłem jej. Śmiechowa ta latarnia.
Wtedy, kiedy właśnie do mnie zadzwoniłeś, to mi się myszka zepsuła.
Nie moja wina. Podobno to jest wina twojego brata.
Jego serwera. Kurde, działała. Chwilą.
No, jeżeli się zepsuła, to znaczy, że przedtem działała. Co? To jest tylko jakieś takie durne słowo. Pewnie pod koniec mapki będziemy musieli tych słów wszystkich szukać. Właśnie boję się, boję się, że mi usuną ten e, filmik mój e, z...
Gdzie ty jesteś?
No ja byłem tam na latarni. No. Dobra, to na razie na tym skończymy nagrywanie, ponieważ ma, muszę zrobić coś bardzo ważnego. Chociaż nie, chodźmy jeszcze tutaj do tych za, tutaj do tego. Cokolwiek to jest. Yy, Industrial Estate.
Ej, bo coś otworzyłem. Ja jestem tam, gdzie chyba nikt nie wie.
O.
Ja jestem przy dźwigu.
<laughs> Gold dust. Czy nie gold?
Ej, gdzie ty jesteś, Kuba?
Yy, o, jakie fajne. Dobra, to ja tam też...
O, skrzynia. Jeden diament.
To zaraz dasz mi te wszystkie diamenty. Ty! Ty patrzę, czy tutaj gdzieś na ten...
O kurde, przepadł.
Nie, ja go mam.
A, spoko. Ten, co tutaj zleciał.
Tak. Kurwa, wiesz, robisz mi takie lagi, że ja nie mogę na górę wyjść?
O, to fajnie. A, i tak tam więcej nic nie było, wiesz.
Ja się...
Była tam tylko skrzynia i tyle.
Nie wiem, dlaczego mój gościu się tak buja. W tej drabince. Jest skrzynka i jest przycisk.
A! Drugi za tobą też jest.
Tylko od tego przycisku nie ma nic poprowadzone chyba.
Nie wiem, to on chyba jest na ozdobę.
Yy, dobra, to my kończymy.
No to my kończymy.